Dzisiaj coś zupełnie innego. Kolejny vlog, ale zobaczymy, jak to wypadnie, ponieważ dzisiaj będzie gość. Dosyć krótka rozmowa. Jeszcze nie wiem, jak ja to nazwę w tym całym cyklu, ale coś mi jakoś tak pasuje. Rozmowy na wysokim poziomie. Zobaczycie dlaczego. <laughs>
Coś zrobić.
Prowodyr całej akcji.
Prowodyr akcji.
Ale już zdradziłeś, co się będzie działo?
Nie, jeszcze nie. Zobaczymy jeszcze, jak to zmontuję.
Jezu, okulary założyłem, nie wyglądam wyjściowo.
Dokumentalista, prowodyr, wmieszany.
Mieszamy. Już wyjdziemy chyba.
Rafał, jak to widzisz?
Fajnie, cieszę się bardzo.
<laughs>
Nie no, ja lubię takie tematy, nie? Później ten dzwoni po was, przychodzicie do góry, nie?
Tak?
I Rafał ogra nam dronem troszkę to, co zamierzamy robić.
Ja nie wiem, czy wejdę do góry, ale...
Nie no, po schodach wyjdziemy, nie? Grzesiek mnie pocieszył, bo jako osoba z lękiem wysokości ustaliliśmy, że będziemy ostrożnie wchodzić. Na końcu Grzesiek mówi tak, ale ja muszę być sprawny, jestem praworęczny do trzymania statywu. No i wychodzi na to, że ja muszę wchodzić pierwszy, jak najdalej wejść. No.
<laughs> No to idzie ten gość, o którym mówiłem. Tak, już na wejściu.
Tak.
Już się zaczyna.
Making of.
<laughs> Tak.
Making of!
Cześć.
Cześć, Rafał.
Staszek.
Cześć,
No to proszę, wchodzimy.
Panowie, przodem, przodem.
No dobrze, to ja sobie pozwolę w takim razie.
Zawsze miał od tyłu kręcić.
Tak.
No ja o. Zapraszamy do środeczka, jedziemy na ostatnie piętro. Będziemy wychodzić teraz na dach.
Tu się wciskam.
Wciskaj się, wciskaj się.
I tutaj przyblokować takim dzingzałkiem. No i teraz dajcie kamerkę.
Nie tykaj.
Ja wezmę.
Tylko ona żyruje, więc trzeba zastawić.
Dobra. Trzymam. Powoli, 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 Grzegorz. Te drewniane nogi teraz na te drewniane rzeczy. Najpierw tu i później na ten stopień, który tam masz.
Patrzcie, ta drabinka, powiem ci, dramat.
To są elementy związane z tralkami, które tutaj były zamontowane. Tralki oryginalne są złożone i można je zawsze odtworzyć. I pewnie
W Światowidzie na balkonie widziałem.
A to mnie zaskoczyłeś. Są te tralki?
Są, w Światowidzie na balkonie.
którymś, tak, my mamy je złożone, z tego bloku mamy je
Aha, z tego bloku, tak?
Mhm.
złożone w pomieszczeniach gospodarczych i są. Oczywiście nie ma wszystkich, bo te tralki też w trakcie demontażu niektóre się po prostu same rozsypały, więc też trzeba o tym po prostu pamiętać, ale jak najbardziej część z tych tralek jest i będzie, jak coś, można je spokojnie odtworzyć.
Tak. Mhm.
A kamera jak najbardziej niedawno się nam tutaj pojawiła i to jest kamera, która jest podłączona do miejskiego systemu informacji tej turystycznej. No i oczywiście pokazuje nam plac centralny, Nową Hutę, tą, która tutaj jest dostępna. Na łąki nowohuckiej, jak widać, te łąki są wykorzystywane w taki sposób, jak powinny, czyli łączka jest dla plażowiczów przy takiej pogodzie. A z drugiej strony tu jest idealny widok taki na wprost na Aleję Solidarności, czyli na główną bramę do kombinatu. Tak, to jest stan elementów, które są i tu jakby można było zrobić zdjęcie, to widać też, jaki jest ten piaskowiec w tym momencie, tak?
Piaskowiec, nie?
Tak, ale powiem tak, nie wiem, czy nie lepiej będzie to zrobić od tej
Tak.
Pod spodem.
strony.
No. Ale czyli co, żeby się trzymać?
O, tutaj. Tak, tak, i tutaj przyjść, tak, bo to samo będzie, bo będziemy w tym samym miejscu. Jak konstrukcyjnie popatrzymy na to, to schowanie tych wsporników
Pod zegarek. Tak.
No, jest
powinno spowodować nam opuszczenie tego podestu. Oczywiście ja myślę, że spróbujemy też tak podejść na podest i pomachać, ale lepiej może jest tutaj, tak?
Tak.
To jest takie bezpieczniejsze dla całej ekipy, żebyśmy byli od tej strony. Cokolwiek powiedzieć, tak? Ale w takim wypadku to nie jest, no powiem szczerze, nie. <laughs>
<laughs>
Widok na hutę jest piękny, ale nie wiem, czy jest to zasadne, żeby tutaj wejść bez żadnego lepszego
Jezus, ale to twoje nie zabrzmiało ojcowsko. <laughs>
<laughs> zabezpieczenia.
Pięknie to zabrzmiało, dobra.
Grzesiek, nie schodź z jedną ręką.
Nie, nie, nie.
Tak.
Ale ja już bym dalej nie szedł na twoim miejscu.
No ale popatrz, że jakby
Ławka jest efektywna. Grzesiek.
Grzesiek usiadł, ale ja osobiście wolę zostać tutaj.
no
Tak.
<laughs>
Wysokość jest znaczna. Ławka jest chwiejna.
wyjątkowa sytuacja.
Dzień dobry.
A, no dobrze. To chyba by było...
Ja jestem z tej strony. Nie przesuwaj się, to nie ma sensu. Zachowajmy pewne środki <laughs> bezpieczeństwa, które są.
No dobrze. <laughs> To ja przejdę do ciebie na drugą stronę, już tak jak należy, dołem. I wtedy byśmy porozmawiali.
Czy co, stanęlibyśmy sobie tutaj może na dole i byśmy sobie spokojnie porozmawiali.
Tak.
Widzę, że jest dron, który nas kręci z góry. To chyba też będą pierwsze zdjęcia tego miejsca w takim zbliżeniu, czyli mówimy o zegarze, prawda, który jest takim kultowym elementem Nowej Huty. Bo przecież ten zegar to jest miejsce, pod którym my jako nowohucianie się spotykamy, umawiamy. Robiliśmy to dawniej, robimy to dzisiaj i będziemy to robić, czyli tak naprawdę każdy element tożsamości nowohuckiej w tym miejscu jest w pełni zachowany. Historię zegara wszyscy znamy, wiemy jaka ona jest, kiedy zegar powstał jako nowohucianie, ale mamy wielki sentyment do tego, że mamy zegar, który jest elementem wyróżniającym na pewno Nową Hutę.
Masz ten
Wiesz co, przy tej okazji chciałem cię zapytać o neony. Całkiem niedawno ożyła na powrót Markiza. Natomiast no, bliska mojemu sercu jest filatelistyka, która jest tutaj już właśnie. Powiedz mi, jak ty to widzisz? Jest szansa na uruchomienie filatelistyki?
Znaczy, pamiętajmy, że neon Markiza powstał, można tak powiedzieć, obudził się na nowo do życia kilkanaście miesięcy temu w taki sposób bardziej pełny.
Tak.
Oczywiście to jest wynik tam sprzed kilku lat festiwalu Art Boom, tego, że neon został zmodernizowany, ale później była długa dyskusja na ten temat, w jaki sposób należy go utrzymywać, w jaki sposób powinna być nad nim kontrola pod względem takiej bieżącej konserwacji. To zostało już zaklepane, jak gdyby ten neon zaświecił kilka dni temu i będzie się już świecił. Drugim takim neonem, który nie jest ściągnięty, a też jest vis-a-vis neonu Markizy, to neon filatelistyka. Ja chciałem w tym roku ten neon wyremontować. Był nawet chętny sponsor, który mówił o tym, że zgadza się na to, żeby wyremontować neon, ale niestety ta sytuacja związana z COVID-em ten ruch trochę spowolniła. W dalszym ciągu będę chciał, żeby ta firma z powrotem wróciła do tematu i żebyśmy mogli ten neon wyremontować, żeby on wrócił po prostu do przestrzeni publicznej jako element ozdobny, który wyróżnia też nową hutę. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić. Jeżeli nie do końca tego roku, to na pewno w przyszłym roku, żeby ten neon był wyremontowany.
Jeszcze drugi element, o który też troszeczkę cię cały czas drążę i podpytuję. Oświetlenie arkad.
Tutaj jest bardziej złożony temat, ponieważ jeżeli neon, to możemy spokojnie mówić o tym, że to jest element zewnętrzny i oświetlenie, prąd do tego neonu, bieżącą taką konserwację można tutaj to zrobić w ten sposób, że podpisać umowę z Gminą Miejską Kraków, tak jak i w przypadku tego miejsca, w którym teraz jesteśmy, zegara. Tutaj też jest taka umowa, którą podpisała wspólnota, że gmina się opiekuje tym zegarem, a wspólnota udostępnia to miejsce. No i tak samo można zrobić z neonem, ale w przypadku arkad jest bardziej złożona sytuacja ze względu na to, że miejsca pod arkadami też są wspólnotowe. No i ten prąd, który jest do tego, aby zapalić te oświetlenia tych arkad, nie zawsze jest tak naprawdę instalacja wyremontowana przez wspólnoty.
Mhm.
No i tutaj trzeba by zbadać, jak to wygląda w różnych wspólnotach. Na pewno to, co powiedziałem, ja będę się starał to zrobić. Jak bylibyśmy w stanie zobaczyć, na jakim to jest, jaki to jest stanie, na jakim etapie, to byśmy spróbowali przynajmniej dla właśnie tego, żeby pokazać, jak wieczorem mogą fajnie wyglądać arkady nowohuckie, gdy są podświetlone, to byśmy to uruchomili.
Mhm.
Ja też bardzo dziękuję.
Zbieramy się. <laughs> Super, także
Fantastyczna sprawa i wycieczka, która jest w niedzielne przedpołudnie jeszcze.
tak.
Chłopaki są na dole?
Chyba są. Chyba są.
To niech wchodzą przez domofon.
Tak. Tak. No i przy tej okazji chciałbym zatem do wszystkich Państwa kierować
Ale kluczyk jeszcze nie. 120 kluczyk 2906.
dwa słowa, abyście z sympatią spojrzeli na nasze eksploracje dachowe, na nasze eksploracje piwniczne, abyście też Państwo zobaczyli potencjał Nowej Huty i aby wspólnoty też dostrzegły to, że można tutaj wspaniały produkt turystyczny zaoferować być może potencjalnym turystom. A my postaramy się to ładnie pokazać i nie narobić szkód. Ja tutaj, to będzie making of.
Proszę, zapraszam na kawę.
O, to jest to! Proszę, ale jak pięknie, tak po nowohucku?
A jak?
Okularki.
Okularki są dobre, bo są
Coś się odbija, tak?
odbijające.
No to zabieramy się, kończymy tę wycieczkę dzisiejszą i dzisiejsze rozmowy.
Co panowie, schodzimy?
Więc mam nadzieję, że Wam się spodobało. Mam nadzieję, że w pełni uzasadniona nazwa rozmowy na wysokim poziomie. Mam nadzieję, że uda mi się przeprowadzić podobną jeszcze z kimś, kto byłby chętny. Może z samorządowców, może z działaczy nowohuckich. Najchętniej na dachu.
Dziękuję.
Dziękuję.
Idziemy na kebaba. Nie,
Szalona ekipa. <laughs> Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Po schodach? Dobra. Pewnie ludzie myślą sobie, czy będę skakał. Nie, nie. Ale fajnie jest. Nie.
Strzelał.
To ja! Może znieść go.
Tururu.
dwie czerwone lampki się zawsze świecą, tak?
Tak, jest okej, jest okej. To jest jakby, pokażę już to jest przód.
A, rozumiem.
No, chyba że gdzieś tam.